Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o serialu animowanym, jakim jest Young Justice, lub jak to woli polski tytuł Liga Młodych. Ale przed przejściem do głównego tematu, jakim jest sezon trzeci tego serialu, najpierw pogadajmy o tym, czym w ogóle jest ten serial i dlaczego o nim mówimy. Young Justice to animowany serial, który powstał w dwa tysiące dziesiątym roku i był inny niż wszystkie dotychczasowe animacje, ponieważ nie skupiał się na tych najważniejszych postaciach, takich jak Batman, Superman czy Flash, tylko na pomocnikach tychże bohaterów, czy bardziej profesjonalnie mówiąc, ich sidekickach, którzy utworzyli własną drużynę na wzorze Justice League, aby pokazać, że nie są zwykłymi sidekickami i dziećmi. Serial był też o tyle wyjątkowy, że cała jego akcja toczyła się na Ziemi szesnaście, przez co nie miał on żadnych połączeń z innymi serialami animowanymi od D C, które były wtedy produkowane. I to był akurat zabieg celowy, który wyszedł naprawdę bardzo dobrze, ponieważ autorzy mieli wolną rękę w tworzeniu własnych historii, które w żaden sposób nie musiały łączyć się, czy też trzymać takiego jakoś konkretnego schematu innych produkcji. Oryginalny skład drużyny w pierwszym sezonie liczył dokładnie cztery osoby. Był to Dick Grayson, czyli pierwszy Robin, Wally West, czyli Kid Flash, Superboy i Miss Martian. Dopiero później drużyna powiększyła się o takie osoby jak Aqualad, Artemis, Blue Beetle, Speedy, Zatanna, Impulse i wiele więcej. Serial był wyjątkowy, ponieważ był pierwszym i tak naprawdę jedynym, który pokazał nam nieco poboczne postacie, które mogliśmy znać z komiksów, tak więc nie było zaskoczenia w tym, że szybko zyskał popularność i w dniu premiery każdego odcinka przyciągał ponad dwa miliony widzów na kanał Cartoon Network, gdzie był emitowany. Oprócz tego serial miał bardzo dobre animacje, scenariusz i grafikę, a oprócz głównych bohaterów mogliśmy wiele razy zobaczyć członków Justice League, ponieważ Red Tornado był opiekunem drużyny, a Batman zlecał im nowe zadania. Serial doczekał się dwóch sezonów, po czym został nagle anulowany i zastąpiony serialem Teen Titans Go. Tak więc oczywiście fani serialu nie przyjęli tego zbyt dobrze, stworzono wiele petycji z prośbą o przywrócenie serialu, ale nic się nie zmieniło. I teraz pojawia się pytanie. Skoro serial był taki dobry i miał największą oglądalność spośród wszystkich seriali animowanych na Cartoon Network, to dlaczego go anulowano? Tak naprawdę nie ma oficjalnego powodu, ale najbardziej prawdopodobnym jest żeńska widownia i sprzedaż zabawek. Rzeczą dość oczywistą jest fakt, że w telewizji, podobnie jak na YouTube, zarabia się na reklamach. Ale oprócz tego dochodzą gadżety, którymi w przypadku seriali animowanych są najczęściej zabawki, czy też figurki postaci lub jakieś kolorowanki z tymi bohaterami. A ich sprzedaż jest głównie nakierowana na dzieci. Serial Young Justice był w dużej mierze oglądany przez dziewczyny, a Cartoon Network nie za bardzo chciał mieć żeńską widownię, ponieważ ta nie kupuje zabawek, na których stacja może zarobić. Naprawą tego problemu miał być serial Teen Titans Go, który jak możecie zobaczyć na obrazkach jest bardzo nakierowany na małe dzieci, wystarczy zobaczyć na kolory i sam wygląd tych postaci. Young Justice był zdecydowanie poważniejszym serialem, którego nie można było nazwać bajką. Zresztą wystarczy porównać figurki Teen Titans Go, które są no typowymi zabawkami przeznaczonymi do zabawy dla dzieci, Natomiast gdy spojrzymy na figurki z Young Justice, widzimy, że są to rzeczywiście figurki, do tego bardzo dobrze wykonane, na które fani mogą mieć specjalne miejsce w swoim mieszkaniu, taką, taką swoją specjalną półkę. No dobra, ale o co chodzi z tym trzecim sezonem? Chodzi dokładnie o post jednego z twórców serialu Young Justice na Twitterze, który nakłaniał do kupowania Young Justice na Blu-ray i o możliwie jak największe oglądanie serialu na Netflixie. Przez co pojawiły się plotki, że jest to pewnego rodzaju test i jeżeli serial będzie się cieszył dużą popularnością, to Netflix zabierze się za trzeci sezon. Oprócz tego Netflix opublikował informację, że jeżeli obecne sezony Young Justice będą generowały ponad trzysta tysięcy wyświetleń miesięcznie, zdecydują się na produkcję trzeciego sezonu. Tak więc myślę, że naprawdę jest to bardzo możliwe, abyśmy otrzymali ten właśnie sezon. Tak czy inaczej dajcie znać, co wy o tym myślicie i czy oglądacie lub macie zamiar oglądać ten serial. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, a jeżeli Ci się podobał, to proszę zostaw łapkę w górę, to mi bardzo pomaga. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco, a my jak zawsze widzimy się na Facebooku, Instagramie i w następnym odcinku.